Witajcie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z pierwszym zamówieniem z miesiąca lipca, z nowościami i z taką bardzo miłą rzeczą dla mnie, z prezentami z tamtego kwartału. Ja bardzo dużo tych prezentów uzyskałam, jestem bardzo zadowolona, bo udało mi się nawet zrobić niespodziankę synowi. Także może nie przedłużajmy i zaczynajmy. W tym miesiącu, w lipcu, ja zamówiłam oczywiście dużo wód. Ja jestem, wiecie, łasa na promocję, więc w momencie, kiedy jak widzę, że mam obniżoną, prawda, mam zwiększony rabat, staram się namawiać swoich klientów, koleżanki, znajomych, rodzinę do zakupu rzeczy, które są w promocji. Jest to korzystne jak i dla mnie, tak samo i dla nich. Więc co ja zamówiłam? Zamówiłam w tej chwili, ja Wam mówiłam o takiej promocji, która będzie, mówiłam, szczerze mówiąc nie wiem, no ale Wam <laughs> mówię, że do dziesiątego lipca jest taka promocja, w której można zdobyć dodatkowe rabaty. Także jest promocja, którą można powiązać dwie w jedną, czyli tam jest minus czterdzieści procent na wody i dodatkowo jeszcze jest taka promocja, że się kupi jedną wodę, drugą dodatkową ma się po obniżonej cenie. Te promocje się fajnie wiążą, więc ja to wykorzystałam. Oczywiście musiałam, wiadomo, że nie będę tego magazynować i musiałam najpierw pokazać swoim klientom, co jest fajnego i jak można zdobyć jakiś rabat na wodę. Więc ja zamówiłam I V B kropka com dwie sztuki, tak? Te wszystkie wody, które pokazuję, na nie są rabaty i nie tylko na nie, ale ja akurat wybrałam, bo to, co u mnie klienci wybrali. Wzięłam, zamówiłam trzy razy Black Suit Real, bardzo ładna woda. Szczerze mówiąc, na początku ją wąchałam. Tak sobie, prawda? <laughs> Ja chyba muszę parę razy coś zobaczyć, powąchać, żeby mi się coś spodobało, żeby się przekonać. Więc parę razy to patrzyłam, no tak sobie, prawda, byłam z tego, ale pokazałam koleżance, koleżanka, jak ta piękna woda, biorę w ciemno. No i ja tak potem mówię, no jak tu jej się podoba, bo to oczywiście dla męża, to i ja ją sprawdzę i rzeczywiście jest piękna. Zaraz Wam powiem, co w niej jest przy okazji, bo to jest jedna z nowości. Zaraz, zaraz, czy ja to znajdę tak na szybko. Mam.
Co tutaj jest? Tutaj w katalogu jest napisane: uwolnij naturalną pewność siebie z wielowymiarowym zapachem, z którego pikantna świeżość pieprzu syczuańskiego i zielony charakter geranium idealnie kontrastują z drzewną, zmysłową nutą mchu. Zapach rzeczywiście jest piękny, na panach bardzo pięknie pachnie, sprawdziłam, zachęcam. Zamówiłam oczywiście wodę Love You, tą najnowszą. Już Wam czytam, co tutaj jest. Przypominam, pewnie wiecie, ale Wam przypomnę. Prawdziwa miłość dzieje się na co dzień. Zobaczysz ją w drobnych gestach, które niosą za sobą wielką moc. O, widzicie, jeszcze dalej. Czyli jest esencja malinowa, róża i drzewo kaszmirowe. Tutaj na tej stronie, na stronie piątej możemy sobie kupić wodę, ewentualnie zestaw z balsamem. I ja jeszcze zamówiłam do tego i w True są to są takie świeże, no to są, te zapachy to chyba są dość znane, bo one już u nas troszeczkę są. Ten jest nawet bardzo długo, czyli to jest taka świeża letnia woda, bardzo odświeżająca. Więc w moim zamówieniu z tych takich rzeczy było tyle, były jeszcze i nowości. Co mamy w nowościach? A, nie, nie wszystko. Zamówiłam, pomieszałam, dobrze. Zamówiłam jeszcze taką wodę do stóp, lawendowy spray do stóp z obuwi i obuwie z ochroną przeciwzapachową lawendową. Tam jest taki zestaw i skarpetki. Ja to zamówiłam akurat też dla koleżanki i tak sobie zastanawiam, chyba sobie to zamówię w następnym zamówieniu, bo tak myślałam, że te skarpetki są takie malutkie, a to rzeczywiście e, fajna rzecz. I oczywiście mamy tutaj nowości. W nowościach co mamy? Balsam Love You, czyli do tego zapachu mamy balsam. Mamy nowy żel pod prysznic, który nam wejdzie chyba w przyszłym katalogu. To jest jakiś kosmik fiolet, jakiś kosmiczny fiolet, jakaś taka żel taki, bym powiedziała, dla młodych, chociaż niekoniecznie. No tak pachnie mydełkowo. Ładny, świeży, taki troszeczkę słodkawy, mydlany zapach. Ekstrakt energetyczny, naturalny ekstrakt z packaging. Nie wiem, co to jest, ale fajny, taki ładny, delikatny zapach, więc pewnie będzie się podobał, zwłaszcza że jest kremowy. Jest dość yy, Gęsty, wiadomo, że to jest żel pod prysznic. W nowościach mamy ten wanilia i orchid Scent. Mi się zdaje, że, by, że jest ten żel, tylko chyba w takich klasycznych opakowaniach. Ten pewnie o to chodzi, że nowość, że wchodzi siedemset dwadzieścia z tym właśnie z dozownikiem, tak? Jest to ładny, taki delikatny zapach, kremowy żel. Tak, taki waniliowo, waniliowo-brzoskwiniowy, tak. Delikatny. I jeszcze mamy oczywiście nową wodę Purblankę. Zaraz zobaczmy, bo sama jestem ciekawa, jakaś chyba brzoskwiniowa, pomarańczowa. Tak wygląda jak wszystkie purblanki. Zaraz zobaczę, czy my tu... A, mamy, dobrze. Mamy w nowościach i proszę bardzo, woda toaletowa, jest w niej czerwona pomarańcza, lilia wodna i białe piżmo. Także, a widzicie, nie zauważyłam, że tu jeszcze jedna woda taka cytrynowa wejdzie, purblanka. Zaraz sprawdźmy, co to jest. Mhm. Ja tak nakrętkę. No ładne, coś ma właśnie z tych purblanek. Taki zapach. Trochę właśnie taki grejpfrutowy, pomarańczowy, czerwona, oj, zamknęłam. Czerwona pomarańcza, lilia wodna, piżmo. Ładna taka owocowa, letni, letni zapach. Pewnie będzie się podobał. Ładna, ładna, ładna letnia, owocowa. Także yy, zachęcam. To ona, znaczy tak, te osoby, które są w, w, te osoby, które są w Avonie, tak, są konsultantkami, mogą sobie zamówić już w tym katalogu oczywiście z Focusa, tak. Te osoby, które nie są, czyli to muszą się spytać swoich konsultantek, ewentualnie zapisać się do Avonu i korzystać samemu z tych dobrodziejstw. I co teraz? A, no jak konkretnie zawsze przychodzi nam z pierwszym zamówieniem katalog na sierpień. Na sierpień i oczywiście Focus. Także tak będzie wyglądał katalog na sierpień. I tu nawet ja zawsze zaglądam do tyłu. O, Summer White, proszę bardzo. Najczęściej z tyłu są jakieś tam fajne promocje. W przyszłym miesiącu Summer White po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Z tych nowości jeszcze powinnam dostać tusz. Nie wiem, dlaczego go nie dostałam. Pewnie coś się chyba za, jak to się mówi, coś się zaplątało, coś się pomyliło i powinnam dostać wodę The Moon. Four Away The Moon, taka najnowsza woda wejdzie w, w sierpniu. Chyba w sierpniu, nie, w sierpniu. No zaraz sprawdzimy.
No, zobaczcie, co będzie w sierpniu. Jak ktoś jest zainteresowany tą wodą, której niektórzy poszukują, będzie w sierpniu na chyba na życzenie y, klubowiczów wprowadzają, nie wiem, czy to tak na stałe, czy to będzie tak jednorazowo. A nie, jest tak, jest i w sierpniu Demon, właśnie o tej wodzie mówię. Powinnam ją dostać, no ale niestety nie wiem, coś się chyba albo nie dołożyli, albo coś się pomieszało, nie wiem, muszę to potem sprawdzić. I co jeszcze w moim zamówieniu? Tak, może żeby mi było wygodniej, ja to odstawię. I bo teraz Wam pokażę, jak fajnie być w Avonie. Oczywiście zdobywać punkty, między innymi my, tak się dzieje, że my w Avonie w tej chwili jest taki program na zdobywanie punktów. Z tych punktów możemy sobie zamówić wszystko, co chcemy. Jest tam taki sklepik, w którego wymieniamy punkty na prezenty. I tutaj właśnie ja skorzystałam. Dostałam praktycznie, proszę bardzo, Wild Country. Zamówiłam te trzy Wild Country. One chyba tam były w tym sklepiku. Oczywiście trzeba było wymienić punkty, te, które się zdobyło, a że tych punktów miałam sporo, więc prezentów będę miała dużo. Zobaczcie, wcale to nie dużo trzeba. Trzeba po prostu przypilnować pewne rzeczy, tak? Dużo tego nie trzeba. Oczywiście trzeba mieć dużo klientów, ewentualnie dużą rodzinę, która by chciała korzystać z tych produktów z Avonu. Więc ja zamówiłam trzy Wild Country. Zamówiłam oczywiście o, zestaw Perceive, tak? To jest taki trzysztukowy, jest woda, balsam i rolon, tak? Taki antyperspirant. I jeszcze najważniejsze, z czego się cieszę i z czego przy okazji zrobiłam niespodziankę mojemu synowi. Mój syn od jakiegoś czasu mówi, a, że muszę sobie kupić walizkę. Walizkę taką podróżną, bo on tam często się przemieszcza i mówi, że byłaby mu wygodna. I tak mówi, jak to na początku kariery, nie bardzo chce się wydawać pieniędzy. Specjalnie się mówi mamie, że może mama by <laughs> zasponsorowała. Więc zobaczcie, co ja <laughs> zdobyłam. Proszę bardzo. Zobaczcie, za punkty udało mi się. Nie wiem, jak wam to pokazać, żeby i oczywiście od razu zareklamować taką walizkę. Walizka jest z tej serii Witchen. Czekajcie, ja może zdejmę to. Czyli jest to ta walizka Witchen, tak, z tej serii, o, ona jest na kółeczkach, tak, na pewno ci się nawet, o, proszę bardzo, jest jakiś szyb do zamknięcia. To Tutaj ma właśnie taką jeszcze kieszonkę, tak? I dodatkowo tutaj taką macie przegródkę, schowek, żeby tutaj można było poukładać ubranie i żeby one nie wypadały. Tutaj jest pasek dodatkowo. No ja jestem szczęśliwa, bo szczerze mówiąc pokazywał mi tą walizkę tylko w kolorze czarnym. U nas w ofertach była kolor taki niebieski, taki pod granat, także kolor też może być i męski, także jestem zadowolona. Pokazałam synowi, jest szczęśliwy, zadowolony, także jak syn jest zadowolony, to i mama też. Więc widzicie, jak fajnie należy do Avonu zdobywać te wszystkie nagrody. Ja jestem z tej walizki w ogóle, że mi się udało, prawda, powiedzmy małym kosztem <laughs> zadowolić syna. Zapomniałam ja jeszcze pokazać te produkty. Wiadomo, jeżeli u nas w Avonie każdy jest na jakimś poziomie. Ja jestem w tej chwili na poziomie platynowym, ale już od złotego poziomu. Można było dostać te cztery produkty za chyba dziesięć złotych, także bardzo fajny taki, bo jedna sztuka dwa pięćdziesiąt to praktycznie można powiedzieć o prezencie od Avon. Także widzicie, ile ja w tym, w tym miesiącu, z tamtego kwartału bardzo dużo tych prezentów wybrałam. I jeszcze jedną niespodziankę, którą zdobyłam. Kolejnym programem, który w Avonie był, były awans na poziom. Ja awansowałam z poziomu złotego na platynowy i, i dostałam, proszę bardzo, przepiękny komplet talerzy. W Avonie jest taka właśnie w tej chwili i chyba w tym kwartale też będzie taka y, promocja. Jeżeli ktoś awansuje na kolejny poziom, czyli na wyższy, y, dostaje różne prezenty. Na każdym poziomie są to prezenty inne. W tym miesiącu chyba będzie można inaczej, będzie się dostawało dodatkowe punkty i wtedy te punkty w tym sklepiku avonowskim, avonowym będzie można wymienić na punkty. Ja dostałam takie przepiękne talerze z luminarku. Fajnie, na pewno się przydadzą w każdym domu, na pewno smakowicie jeść z pięknych talerzy, tak? Więc są to, może to nie jest tak, bo to jest sześć talerzy głębokich i sześć płytkich drugie, na drugie danie. Szczerze mówiąc, przydałyby się do tego kompletu deserowe, no ale cóż, dostałam, cieszę się, tak. I polecam, naprawdę polecam firmę Avon, jeżeli ktoś chce dostawać takie fajne prezenty, ewentualnie wybierać sobie samemu, bo ten, jak to się mówi, sklepik za punkty, jest bardzo dużo różnych produktów, także każdy sobie wybiera ile chce. Nie jest to znowuż takie trudne do uzyskania.
Jest to możliwe, szczerze mówiąc. Także ja zapraszam. Zapraszam oczywiście do swojego drużyny, do swojej grupy. Pomagam, prawda? Trochę pokazuję, które promocje wiązać. Oczywiście ciężko komuś zdobywać klientów, pomagać w zdobyciu klientów, chociaż yy, powiem Wam, przyglądam się na siebie, takie wyszłam, że przydałoby mi się pomalować włosy. <laughs> Ale cóż, no i właśnie wyszłam z kontekstu. Ja pomagam, tak, pokazuję, jak powiązać te wszystkie, wszystkie promocje z katalogów, czyli z tego Focusa. W ciągu miesiąca tych różnych promocji jest bardzo dużo, można skorzystać z różnych, w zależności od tego, jakich macie klientów. Oczywiście trzeba zdobywać dużo klientów, ewentualnie, tak jak powiedziałam, mieć bardzo dużą rodzinę, która lubi Avon i korzystać z tych właśnie dobroci, których nam daje firma. To są też, tak, te punkty i te prezenty są to programy kwartalne, także jakieś tam, to przy, powiem Wam tylko tyle, że to się robi przy okazji, tak? Pokazujemy produkty. Oczywiście najpierw sobie sprawdzamy, za co co jest i proponujemy te rzeczy, które są w tej chwili w fajnej cenie, no i przy okazji mogą nam dać jakieś dodatkowe punkty. Także zapraszam do swojej drużyny. No i chyba tyle, tyle zamówień na to pierwsze zamówienie, także do usłyszenia, pa!